Jeżeli chodzi o jedzenie, które często można nazwać narkotykiem, e, myślę, że tutaj niestety na prowadzenie wysuwa się cukier i gluten. Można zobaczyć, że uzależnienie od glutenu jest tak duże, że wystarczy, że trzy cztery dni poprzebywamy sobie na takiej diecie bezglutenowej, ale potem trafiamy sobie gdzieś tam do jakiegoś hipermarketu, akurat wchodzimy od strony działu z pieczywem i ten cały zapach pszennych bułeczek, kajzerek i tak dalej uderza nas, dostajemy ślinotoku i automatycznie pędzimy do alejki, żeby sobie to kupić. I to nie jest wcale śmieszne, to jest tragiczne, że gluten potrafi nas uzależniać do tego stopnia, że wystarczy jakiś zapaszek i już lecimy tutaj na łeb na szyję. Zresztą tak samo jest z cukrem. Zobacz, że osoby, które cierpią na otyłość, bardzo często mają tak zwaną hipoglikemię, tak? Czyli hipoglikemia, a więc zbyt niski udział e, cukru we krwi. Więc przy zjadaniu, a taka ciekawostka mała, e, mógłbyś sobie zrobić test z glukometrem, kłuć się w palec tym sprzętem dla cukrzyków i zjeść sobie chociażby jakiegoś batona, cukierki i bułkę pszenną. Jak myślisz, po czym najbardziej ci skoczy poziom cukru? Teoretycznie powinno wyskoczyć po cukrach, tak? Czyli w jakichś batonach i cukierkach. Najbardziej podnosi poziom cukru bułka pszenna. Więc tutaj gluten jakby w profilaktyce cukrzycy też powinien być od razu pożegnany i nie powinno go w ogóle w naszym żywieniu występować. Natomiast jeżeli chodzi o cukier, to tak jak wspomniałem, jest często hipoglikemia, a więc zjadasz produkt, cukier bardzo szybko ci skacze, po czym agresywna aktywacja insuliny spycha go do zbyt niskiego poziomu i więc znowu robimy się skapciali, agresywni i chcemy coś dalej jeść. No i znowu takie pętelki hiperboliczne mamy, aż w końcu po prostu jesteśmy uzależnieni na, do tego stopnia na cukier, że niekiedy nawet zobacz, przychodzi ktoś do ciebie do domu i mówi, że chce coś słodkiego. Pokazujesz mu na kosz owoców, a on mówi, ty, pogięło cię, dawaj cukierki czy jakieś wafelki. Więc niekiedy człowiek już traci tą możliwość docenienia naturalnie słodkiego smaku i to jest już naprawdę czerwony alarm, który trzeba ogarnąć. Owoce są dobre, tylko trzeba jeszcze skategoryzować na owoce fruktozowe i owoce glukozowe. Generalnie e, chyba nie ma na świecie owocu, który zawiera sto procent fruktozy i sto procent glukozy. Natomiast e, jeżeli mówimy o owocach bardziej glukozowych, to rozumiemy te oczywiście z większym udziałem glukozy. I do nich zaliczamy chociażby dojrzałe banany, e, daktyle, figi i winogrona. Więc to są owoce, które jak najbardziej powinniśmy pochłonąć po treningu, z racji faktu, że glukoza pierwszorzędnie wypełnia poziom glikogenu mięśniowego. Natomiast fruktoza e, zabiera się na, za nasz glikogen wątrobowy, a glikogen wątrobowy uszczupla się chociażby w okresie snu, kiedy to właśnie mózg, żeby prawidłowo funkcjonować i odpoczywać, musi zużywać około ośmiu do dziesięciu gramów glukozy na godzinę snu. Więc kiedy my się budzimy, to nasza wątroba jest szczuplejsza o jakieś sześćdziesiąt do osiemdziesięciu gramów cukru. Więc wtedy zjedzenie na śniadanie jakiegoś jabłuszka, czy dorzucenie do omletu jakichś owoców jagodowych, które też są zasobne we fruktozę, czy też mnemotechnika prosta, wszystkie owoce kwaśne. Czy to będzie kiwi, czy to będą cytrusy, czy to będą śliwki, morele, wszystkie owoce kwaskowate zawierają dużo więcej fruktozy w sobie. One uzupełniają dobrze poziom glikogenu wątrobowego. Natomiast problem polega na tym, że organizm może zmetabolizować niewielką ilość fruktozy. Jeżeli jest tego zbyt dużo, no to wtedy mamy problemy chociażby takie jak dyslipidemię, a więc skacze nam poziom triglicerydów, skacze nam poziom cholesterolu L D L. Pragnę tutaj zwrócić uwagę na to, że człowiek nie umiera na zawał w wyniku tłustej diety, wręcz przeciwnie, w wyniku diety zawierającą dużą ilość węglowodanów, głównie fruktozy. No i oczywiście jeszcze aspekty takie jak chociażby stłuszczenie wątroby, I tak zwane zaawansowane produ- produ- produkty glikacji, a więc takie, które wykańczają nasz układ krwionośny, nabudowują blaszki miażdżycowe i powodują szereg innych negatywnych efektów. Więc reasumując, owoce są ok, ale w niewielkiej ilości. Po treningu glukozowe spoko, natomiast z tymi fruktozowymi bym nie szalał i zostawił je jako po prostu dodatek do diety.